Jak się zapisać na siłownię? Pierwszy raz w życiu, jeżeli chcesz się zapisać na siłownię i zacząć swoją przygodę z budowaniem ciała dobrego, to ten filmik jest dla Ciebie. Więc wpisujesz swoje miasto i siłownię, mapa Google najlepiej, i wyskakuje Ci lista siłowni. Tam 5, 6, pewnie do 10 najprawdopodobniej będzie siłowni, jeżeli mieszkasz w większym mieście trochę. Patrzysz, który jest najbliżej, albo najbliżej, albo masz po drodze do szkoły, albo na przykład do pracy, zależy gdzie chodzisz. Bo wtedy to jest użyteczne bardzo, bo jeżeli jest blisko, to nie będzie takiej wymówki, że mam daleko, nie mam jak tam dojechać, będzie blisko, więc wybierasz tą, która jest najbliżej, albo która jest po drodze, bo wtedy możesz wracając ze szkoły, z pracy zajechać sobie i to jest wtedy najlepsze. Jest większa szansa, że faktycznie pójdziesz tam. Więc wchodzimy na stronę takiej siłowni, no i patrzymy, co tam mamy. Najprawdopodobniej trzeba będzie się zarejestrować. Czyli tworzysz konto na siłowni, no i wpisujesz tam swoje dane, imię, nazwisko, tam jakiś e-mail, hasło trzeba będzie podać, stworzyć konto. Mamy konto, logujemy się na nie, no i będzie pewnie duży taki napis kup karnet albo coś w tym stylu. Klikasz na to i wyskakuje ci okienko. I potem trzeba podać numer swojej karty kredytowej, żeby można było pobrać z tego pieniądze. Wybierasz najpierw, jaki chcesz karnet, najlepiej miesięczny, żeby sprawdzić. Jest też tygodniowy albo jednodniowy, ale one są nieproporcjonalnie drogie. Kosztuje na przykład 30 zł za jeden dzień, a miesięczny kosztuje na przykład 150 zł, tam gdzie ja chodzę. Więc o wiele bardziej opłaca się miesięczny. Więc wybierasz miesięczny, tam od którego dnia startuje, dzisiaj jest 5 stycznia u mnie 2025, no to od dzisiaj startuje do końca miesiąca na przykład, albo do którego tam wybierzesz. No i tak cena wtedy będzie taka, ile jest dni. Klikasz, który chcesz karnet, no i podajesz kartę kredytową swoją, żeby można było z niej pobrać pieniądze na siłowni. Oczywiście nie musisz się martwić tym, że twoje dane będą w niedobrych rękach, albo że stracisz pieniądze swoje. Takie rzeczy nie dzieją się, bo to są już naprawdę zaawansowane. Tutaj jest system, który chroni te wszystkie dane, ale dla pewności po zakupie najlepiej jest sprawdzić na koncie swoim bankowym, czy faktycznie tyle pobrało, ile mówiło, że pobrało, że pobierze. No i zawsze, praktycznie zawsze będzie tak, jak pokazane jest, więc o to nie trzeba się przejmować. No i kupiłeś karnet. Jeżeli jeszcze są jakieś pytania, no to najlepiej w komentarzu je zadaj. A jeżeli czegoś nie wyłapałeś, to możesz jeszcze raz obejrzeć filmik sobie, więc jeszcze raz.
Ja mieszkam w Olsztynie na przykład, więc Olsztyn siłownię. Klikam Olsztyn siłownię, która jest najbliżej mnie. Just Gym była najbliżej, więc kliknąłem na nią stronę, zrobiłem konto, zalogowałem się na nie, kupiłem karnet miesięczny akurat, kosztował 150 zł. Kartę kredytową swoją podałem, pobrało tyle, ile powinno pobrać, no i mam już karnet wykupiony na mnie. Już teraz, w tym momencie powinieneś mieć już karnet swój. Jeżeli nie masz jeszcze go, to tak jak mówiłem, albo obejrzyj jeszcze raz, albo zadaj pytanie w komentarzu. Teraz mamy już karnet, co dalej robimy? Przygotowujemy się, czyli bierzemy tak: buty na zmianę, ręcznik, żeby do ćwiczeń potrzebny jest, albo się wytrzeć trochę, twarz jak się spocisz, albo trzeba jak na przykład robisz wyciskanie na ławce chociażby, leżysz, wyciskasz, no to kładziesz ręcznik, żeby nie zabrudzić, taka higiena można powiedzieć. Najczęściej w siłowniach coś takiego jest wymagane. Woda, bardzo potrzebna, klucze i, uwaga, kłódka. Mała kłódeczka, którą zabezpieczysz swoją szafkę ze swoimi rzeczami. Czyli bierzesz plecak, masz tam ubranie swoje, oczywiście przebranie, buty, wodę i tą kłódeczkę. No i telefon oczywiście, żeby mieć, już zaraz powiem, jaka aplikacja jest najlepsza do tego, żeby ćwiczenia swoje wpisywać tam, jakie zrobiłeś. Masz to wszystko, no i jedziesz na siłownię, powiedzmy, dzisiaj albo jutro, albo kiedykolwiek ci pasuje. Najlepiej jak najwcześniej. Jesteś na siłowni, oczywiście w mapach Google będziesz miał jak tam dojechać. Najlepiej, najszybciej. Jak masz samochód, to świetnie. Jak nie, no to możesz rowerem czy komunikacją miejską. Zależy jak ci pasuje. Następnie jesteśmy już na siłowni. U mnie jest coś takiego, że przykłada się palec i odcisk palca się najpierw skanuje, a potem na to się wchodzi. Więc o to się nie musisz przejmować, to będzie wszystko podane i poradzisz sobie z tym. A propos tej aplikacji jeszcze, ja mam taką aplikację, która nazywa się Strong na telefonie i tam wpisuję sobie, jaki trening robię, zaczynam trening i po kolei co robię, na przykład przysiady, ile serii, ile powtórzeń, ile kilogramów, potem kolejne, albo jak ćwiczę klatkę na przykład, no to bench press, ile serii, ile powtórzeń, ile kilogramów, wszystkiego. Mogę wszystko sobie zapisać. Świetna aplikacja, pokazuje, ile czasu ćwiczę. No i mamy świetną aplikację. Więc jeszcze zapisuję nam te treningi, oczywiście. Więc jeżeli 3 dni temu ćwiczyłem klatę i dzisiaj chcę ćwiczyć klatę, to wiem, czy polepszyło się mój moje, no powiedzmy, ilość kilogramów, czy pogorszyło się to. Albo czy dam radę tyle samo zrobić, czy więcej nawet dam radę. Czy mniej na przykład, bo za mało odpocząłem i się nie zregenerowało wszystko. I nie dam rady tyle zrobić. Więc to jest świetna rzecz, żeby uniknąć kontuzji, ale też żeby patrzeć, jaki jest progres. Więc mamy to wszystko już ogarnięte, aplikacje mamy na telefonie i wszystko. Teraz jak to fizycznie zrobić? Więc bierzesz buty, zakładasz, bierzesz swój plecak i idziesz, wychodzisz. Tak jak mówiłem, albo do samochodu, do roweru, albo komunikacją miejską. Jesteś pod siłownią, idziesz, no to tak jak mówię, na ten palec, czyli zależy, jakie jest, bramki są na przykład, żeby nikt niepożądany tam nie wszedł. No i jesteś na siłowni. Idziesz do szatni, oczywiście, no możesz się rozglądać, tam zobaczyć, gdzie wszystko jest, albo podpytać kogoś. Nie bój się pytać ludzi, najlepiej sprzątaczek albo menadżera jakiegoś, który tam chodzi. Najczęściej są jacyś ludzie, którzy od tego właśnie są, żeby takich początkujących poprowadzić, więc mówisz takiej osobie, że dzień dobry, gdzie, albo pytasz się, gdzie jest szatnia na przykład. Proste pytanie, gdzie jest szatnia. No i powie ci pani, że o tutaj prosto w prawo albo gdziekolwiek, idziesz do tej szatni, przebierasz się, masz kłódeczkę swoją, zamykasz, no i możesz ćwiczyć.